Pierwsza taka właściwie uwaga, stwierdzenie, to trudno nazwać maszyną. Maszyny nam się kojarzą właśnie z tą tytułową Enigmą. Wtedy mieliśmy urządzenia mechaniczne, które coś się kręciło, coś się zapaliło. Natomiast to jest tak naprawdę specjalizowany komputer, który pobiera dane, szyfruje je i wysyła dalej. Cechą taką bardzo szczególną tego urządzenia jest to, że ono jest tak naprawdę niewidoczne dla tych urządzeń, które przy jego użyciu nawiązują korespondencję. Czyli jeżeli mamy dwa komputery, które znajdują się gdzieś w bardzo odległych miejscach i one chciałyby z sobą nawiązać utajnione połączenie, to pomiędzy te komputery wstawiamy dwa takie szyfratory i komputery nawet nie wiedzą, że te szyfratory pomiędzy nimi stoją i całą komunikację szyfrują. Czyli one tak naprawdę oszukują te obie strefy bezpieczne, że pomiędzy nimi tworzony jest taki bezpieczny wirtualny kanał i dla tych urządzeń, tych zewnętrznych, one nie robią nic innego niż tak jakby się łączyły normalnie niezabezpieczonym kanałem przez internet.
Jak widać, ostatnie wydarzenia, które pokazały, że ochrona informacji, szczególnie o charakterze tajnym, jest bardzo ważna poprzez złe korzystanie czy poprzez używanie systemów, które na przykład nie zapewniają rejestracji użytkowników. Może dojść do wycieku informacji, jak to miało miejsce ostatnio, którego dokonał 22-letni szeregowiec armii amerykańskiej. W świetle tego wszystkiego nabiera znaczenie konstrukcja narodowego systemu, więc nasz szyfrator narodowy mógłby być wykorzystany również jako główny element systemu narodowego kryptologicznego naszego państwa.